Karol grał czarnymi, Czarek grał białymi. Zabiła Czarka własna głupota. To ta partia, tak? Mhm. Nie rozumiem tego cięcia czarnego. Dlaczego czarny nie zagra po prostu tu? To jest zupełnie niezrozumiałe. <laughs> Szuka miejsca do poddania. Nie, nie, nie. Karol nie z tych, co szukają miejsca do poddania. Zwłaszcza nie w 40 ruchu. Czy ta górna banda jest ważniejsza niż dolna banda? Mnie się wydaje na odwrót. Ale może mnie się źle wydaje. To nie jest trochę Miyai? Troszkę jak Miyai to wygląda. No dobra, no coś tam czarny zyskał na tych wymianach. Ten ruch to ja bym go raczej położył tam. Takie bliskie podejście. Może dobre, może też dobre. Mhm. Dobra, dobra. Właśnie, jeśli teraz czarny się po prostu zabezpieczy, to biały dostaje ładnie oczko. Czarny więc podjął walkę, żeby się dzieci z niego nie śmiały, ale to tworzy ryzyko, że nastąpi ko. Czarnemu trudno grać to ko. Chyba tu lepiej. Znaczy nie jestem pewien, ale nie? Dlaczego nie tu? Żeby groził ten punkt cięcia. Jakby białe kontynuowały? Tak? Może tak. No dobra. Wszystko jedno. W każdym razie biały teraz ma możliwość grania ko i nie wiem, nie rozumiem, czemu biały z niej nie skorzystał. Przecież biały ma dużą groźbę. Czy biały się boi, że czarny nie odpowie? <laughs> Jakby naprawdę? Naprawdę? Przecież czarny zagrał ruchy na pierwszej linii, tam gdzie już miał żywe grupy. Tego się boimy?
I teraz zagra tu, a my tam. Tego się boimy? Tutaj mieliśmy słabą grupę i ona ginie. A czarny tam miał mocną grupę z punktami i mocna grupa czarnemu ginie. Boimy się czegoś takiego? A Czarek nie. Czarek najpierw się wydłużył, a nie, najpierw wskoczył, żeby grupa została troszkę utuczona. Później zagrał ruch tworzący dużą groźbę do ko, mimo że groźba mała wystarczała jak najbardziej. I dopiero później zaczął ko. I teraz zagrał groźbę, która nie daje szansy na drugą groźbę. Bo czarny może odpowiedzieć w sposób, który uniemożliwia granie dalszych gróźb. I z tego czarny już się cieszy. I teraz czarny może zagrać, w sumie czarny ma kilka możliwości. <laughs> Dzieci się śmiały z czarka. Może... Jak tu zagrać czarnymi? W sumie nie wiem. Tu to tak. To w gotę wyjdziemy. Możemy spróbować w sentę, ale to się na pewno dzieci będą śmiały. Może zagrajmy groźbę. W sumie czemu nie? Bo czarny się połączył, ale to łączenie nie jest zbyt interesujące, bo biały może kontynuować. No i wprawdzie czarny mówi, haha, nie masz groźby. Widzisz, trzeba było zagrać R18 jako groźbę, a nie jako przygotowanie do groźby olbrzymiej. Więc no, może i łączenie czarnego ma sens, ale jednak jest ryzykowne. Bo biały sobie stworzył szansę na granie tego kod i teraz przeciął, to biały nie tak głupio dalej pograł. To może czarny po prostu poszuka groźby, nie? A czarny też wszystkie swoje groźby już zniszczył. J16. Może tak, może tak. Myślę, że tak można zagrać. Trudno jest naprawdę wycenić, czy lepsze to, czy to, co w grze. Czarny wydłużył. Aha. Zaraz. To jest troszkę niejasne, co tu się dzieje. A, jasne jest. Okej, dobra. Zaraz, to dlaczego biały zagrał na O2? Jeśli biały by po prostu tu zagrał, to co? To też. To O2 to jest po prostu wymiana za minus. Zupełnie niepotrzebna wymiana. Bo czarny już żyje, więc nie potrzebujemy możliwości odcinania go od tej grupy drugiej.
No tak, teraz rzeczywiście nie dałoby się tego wymienić, ale ja nie jestem przekonany, czy to jest w ogóle interesujące. Bo przecież grupa w narożniku już żyje. Biały powinien prawdopodobnie wyskakiwać dalej, dalej wyskakiwać, dalej, dalej. Grupa na bandzie nie. No ale nie możemy atakować grupy P3 ruch AI. No dobra, no to nie mój. Nie możemy atakować tej grupy w momencie, kiedy czarny może nas zamknąć i ubezpieczyć tę grupę z łatwością. No ale jeżeli P3 ruch AI, no to jak widać od razu możemy zacząć konfabulować, że no tak, przecież jest to 10 punktów, jednocześnie dające nam możliwość tworzenia kształtu i grożące grupie. Więc ruch AI znakomicie, gratulacje dla Czarka. Teraz białe sobie przeżywają. Wszystko normalne tutaj. To cięcie, no ciekawe cięcie. Rzeczywiście grupy czarnego są troszkę słabawe, więc myślę, że ciąć można jak najbardziej. Gra się troszkę komplikuje po tym, jak biały wypełza. Prawdopodobnie to jest błąd. Prawdopodobnie należy dograć. Czy da się jakoś mądrzej dograć? Chyba nie. Prawdopodobnie należy dograć. Czyli, że dobra gra, mówi Czarek. Chwali się. Czarny sobie tutaj przeżył. I tutaj nastąpiła bardzo ciekawa sprawa. Biały może wydłużyć w sentę, po czym może też kontynuować, jeśli chce. Biały zagrał pierw ten ruch, Myśląc, że czarny tak dogra, no i wydawało się, że czarny tak dogra. Czarny żyje, więc nic nie szkodzi. Natomiast czarny uznał, że w sumie to nie jest takie duże i lepiej wziąć zewnętrzne. I może słusznie. Trudno stwierdzić, ale to bardzo niepokazowemu wycofać się z tego typu walki. Ale może słusznie, bo biały raczej problemu z przeżyciem mieć nie będzie. No to szkoda w takim razie, że biały nie wydłużył się pierw. Wystarczyło wydłużyć się pierw, a później dopiero grać ruchy sępta. Albo w ogóle ich nie grać, bo po co je grać? Tego nie rozumiem. Co to jest za ruch? Po co? Dlaczego tak? O co chodzi? Jest sobie formacja, którą warto zredukować. I my mamy gdzieś tam kamienie jeszcze nie tak silne, kopnięte przez czarnego. No to wydłużamy. Czarny gra tu. Ach, za dużo bierze czarny. To możemy spróbować pójść głębiej. Jak czarny tu, to wtedy my schodzimy. Znakomicie. A jak czarny tu, to my idziemy jeszcze głębiej. Biały zamiast tego uderza. Dziwnie. Ryzykownie. Och, no to to jest duży zysk dla czarnego. Czarny się strasznie wzmocnił, a to, że tam straci kilkanaście punktów, nikogo nie obchodzi. Co to za kilkanaście punktów? Tutaj słaba grupa się pojawia, a tam też nie całkiem bezpieczna. Gdzie teraz czarny powinien grać? Na pewno coś w tym stylu. Bądź to, nie wiem, tu, czy ówdzie. Nie wiem, gdzie jest ówdzie. Może tu jest ówdzie. Czarny zamiast tego walczy o te kilkanaście punktów. Po co komu te kilkanaście punktów? Przecież właśnie przeżyliśmy sobie wszystkim na 100%, tworząc dwa ponnuki, a grupa w narożniku też bezpieczna i jeszcze może się jeszcze bardziej ubezpieczyć, wychodząc, rozdzielając białego. Po co komu te kilkanaście punktów? A biały teraz też nie zgorszy. Może się wydłużyć i mieć wszystko ubezpieczone, a zamiast tego idzie w tę walkę. No dobrze, idzie, dlatego że widzi, że o, biały ma tu plan w postaci ko. O, dobrze. I teraz dopiero się cofnął. Czarny podejmuje walkę, a biały, haha, rozpoczyna ko. No i to jest ciekawy wybór, to ko dla białego, bo teraz rzeczywiście nagle się pojawia szansa dla białego. Czarny będzie w niebezpieczeństwie. Te ruchy czarnego, które czarny tutaj zagrał, tylko zabijały czarnego. Biały dostał kamienie na zewnątrz, które atakują grupę i zdołał jeszcze później zagrać w E16. Nierozsądnie tu pograł czarny. Biały dostał szansę. Po czym czarny zagrał groźbę do ko, na którą biały nie odpowiedział i czarny zamordował. No to troszkę żal dać się zamordować. No tak, to wygląda dość Dość, dość jak koniec gry. Ale szkoda, bo wystarczyło gdzie indziej poszukać groźby, nie? I wtedy tamta groźba czarnego nie byłaby groźbą. No właśnie, bo my byśmy mieli tutaj możliwość łączenia. A w grze tej możliwości niestety nie ma. No to szkoda. Szkoda tak umierać. Biały jeszcze tutaj kontynuuje, nie wiem czy potrzebnie. W sensie te ruchy. Może zamiast się łączyć, lepiej zostawić sobie Q9 trzeba. A, Q9 grać. No tak, to wtedy jeszcze jest gra. Szkoda, że białe tak nie zagrały. No i nie wiem, czy coś się jeszcze stało w tej partii. Czarny chyba zdołał przeżyć tą grupą, denerwujące to. To może należało ją dobić, ale być może biały policzył, że wtedy przegra, więc miał zamiar twierdzić, że grupa po prostu nie żyje i dogrywać nie trzeba. Ale dogrywać było trzeba, więc czarny przeżył, no i czarny wygrał. Zamiast E15 trzeba było dograć C17. Zamiast E15 trzeba było dograć C17. I co? Wtedy niby grupa nie żyje. Faktycznie ten ruch wygląda całkiem solidnie. Ale nie jest powiedziane, że czarny nie jest w stanie przeżyć. Jest to troszkę jednak cały czas skomplikowane wszystko. Może nie jest w stanie przeżyć, ale nie jest to takie proste. No dobra, to tyle o tej grze. No i skończył nam się czas. 6 gier omówiliśmy. To pewnie w piątek z 7 kolejnych, bo dzisiaj też były jakieś grane. Będzie co omawiać. Do usłyszenia w piątek, a później jeszcze raz na komentarzach Łukasza w niedzielę. Cześć, cześć, dobrej nocy.